Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Szczęście, które do Ciebie idzie. Jeden, dwa i to jest trzy. Wybieraj sobie te szczęście, które do Ciebie idzie i zobaczymy sobie, co pod każdą z tych kart chce być Wam przekazane. No dobrze. Jedyneczka. Czekajcie, bo ta ostrość jest taka zawsze kiepska. Dobrze. Szczęście, które zmierza do jedyneczki. Co to jest za szczęście? Pokażcie karty. Jakie tutaj szczęście zmierza? Nowe początki, zmiany. No bardzo fajna energia. Bardzo ładna energia. Karty mówią, że podejmiesz słuszną decyzję co do swojej przyszłości, co do zmian w swoim życiu. Wyrwiesz się z takich ograniczeń narzuconych przez kogoś. Będziesz robić czystki i porządki w swojej przestrzeni. Tym wszystkim osobom, czy konkretnej osobie, która okradała Ciebie z pomysłów, zabierała Ci energię, dołki pod Tobą kopała, ploty na Twój temat robiła, która była fałszywa wobec Ciebie, a to wszystko wyjdzie na jaw, bądź już wyszło na jaw, to karty mówią, takiej osobie podziękujesz i powiesz stop, ja już dłużej nie chcę. Z kimś takim być, tkwić, przebywać, myśleć, wymieniać się energetycznie. Karty mówią, że tym szczęściem u Ciebie to są fajne pomysły. Pomysły na temat biznesu, pomysły w pracy, yy, takie dzielenie się tymi pomysłami i bycie za to wynagradzanym, docenianym. Karty też mówią, że tym szczęściem u Ciebie jest skupienie się na swoich darach, talentach, umiejętnościach, potrzebach. Będziesz błyszczeć inteligencją, będziesz błyszczeć pomysłami. Możesz być osobą, która będzie pomagać innym. Możesz odkryć w sobie jakiś dar. Możesz być osobą jasnowidzącą. Możesz coś czuć więcej niż inni, słyszeć więcej niż inni, widzieć więcej niż inni. Możesz odkryć w sobie dar bioenergoterapeuty. Także tu takie piękne szczęścia u Ciebie są. Do osób wolnych, do singli przychodzi kobieta z przeznaczenia, do panów przychodzi kobieta do relacji. Piękna, wartościowa kobieta, mądra, inteligentna, ciepła, wrażliwa, o kojącym głosie, cudowna, artystyczna dusza. Jeżeli Ty jesteś taką duszyczką, to bardzo szybko zakochasz się w kimś ze wzajemnością, droga Pani. Karty też mówią, że tym szczęściem u Ciebie to będzie skupienie się na sobie, ale to nie jest żaden egoizm, to nie jest żadne tutaj narcystyczne zachowanie, nie. Takie skupienie się na sobie i powiedzenie sobie, ok, teraz jestem na takim etapie w swoim życiu, gdzie to jest czas dla mnie i teraz ja chcę się rozwijać, ja chcę się spełniać i ja tego Tobie życzę. Wszystkiego pięknego. Dwójeczka.
A dla dwójeczki, jakie szczęście zmierza? Do dwójeczki. Jakie szczęście zmierza? Te osoby, które były na rozdrożu i nie wiedziały, kogo wybrać, co zrobić, a tu co najmniej były dwie osoby do wyboru, to karty mówią, podejmujesz w końcu decyzję i wybierasz. Wybierasz właściwie. Jeżeli byłaś w romansie, byłaś też w jakimś związku albo walczyły o ciebie dwie osoby, no to karty pokazują, wybierasz właściwie. Jakie tutaj szczęście do ciebie przychodzi? Bardzo dobra intuicja. Intuicja, która będzie Ciebie mocno wspierać w Twoich wyborach i w podejmowaniu decyzji. Pokazujesz mi się jako osoba zakochana, jako osoba spełniona w relacji, w miłości. Osoba mm, spod znaku ryb może być dla Ciebie kimś ważnym. I tutaj może być taka sytuacja, że taka osoba może mocno Ciebie wspierać. Karty też mówią, że tym szczęściem u Ciebie będzie też pojednanie się z kimś. Jeżeli jesteś z kimś w jakiejś trudnej sytuacji, w trudnej relacji, jakieś tu emocje wzięły górą i od słowa do słowa doszło do jakiejś trudnej, bolesnej wymiany zdań, to karty mówią, tym szczęściem jest pojednanie, wybaczenie, pogodzenie się. Ja też widzę, że niektórzy z Was mogą bardzo mocno cieszyć się ze swojej pociechy, z dziecka albo z wnusia, z wnusi. Karty też mówią, że te osoby, które wierzą w to, że aby być szczęśliwym, trzeba mieć szczęśliwą relację samej, samemu ze sobą i uporządkowane dzieciństwo, te wewnętrzne dziecko ukochane i tak dalej, to jeżeli właśnie jesteś tą osobą i wiesz, że tak należy robić, zrobić w życiu, żeby być szczęśliwym, a jeszcze tego nie zrobiłaś, czy nie zrobiłeś, to właśnie będziesz nad tym swoim wewnętrznym dzieckiem, dzieciństwem, et cetera bardzo mocno pracować i to przyniesie Ci radość i satysfakcję. Wiesz, co u Ciebie jeszcze szczęściem będzie? Podjęcie słusznej decyzji w temacie pracy. Albo zmieniasz pracę, albo będziesz chciał, chciała porozmawiać w miejscu pracy o jakimś przeniesieniu, o byciu bardziej osobą dowartościowaną, być może o jakimś awansie, albo jeżeli jesteś osobą, która chce w ogóle pójść do pracy i takie dylematy w Tobie były i w końcu podejmujesz decyzję, ok, ja chcę to zrobić, chcę wyjść z tej swojej strefy komfortu, no to właśnie pójście do pracy, zmiana pracy, jakieś pogadanie w temacie pracy, o Twoich zmianach, to jest tym szczęściem i to jest to, co Ci się należy i idź w tym kierunku i działaj. Karty też mówią, że Nie będziesz już w takiej energii zawieszenia i nie będziesz już w takiej energii kogoś, kto żyje jakąś fantazją i siedzi w wyimaginowanym świecie. Tego już nie będzie. Wszystkiego, wszystkiego pięknego. A, i takim szczęściem u Ciebie może być też pojednanie się z kobietą toksyczną. Kobieta dość toksyczna, mama, teściowa, babcia, siostra, koleżanka. To jest pojednanie, pogodzenie się z toksyczną kobietą, wybaczenie jakiejś toksycznej kobiecie, która zadała głęboką ranę x czasu wcześniej, ale też spotkanie się z kimś po latach. To też jest jako szczęście. Wszystkiego pięknego. I trójeczka. Szczęście, które idzie do trójeczki. Zmiany Ciebie czekają. Mhm. Szczęściem u Ciebie może być, wiesz co, przeniesienie w miejscu pracy. Jakaś, jakieś przeor-, jakaś, nie wiem, jakieś przeorganizowanie czegoś, jakieś zmiany, przeniesienia. Hmm, tak. Jeżeli jesteś osobą, która w miejscu pracy, na tym stanowisku, na którym jesteś, czuje się źle, bo są tam podstępy, intrygi, bo towarzystwo jest niefajne, to za przyczyną Twojego pogadania sobie z kimś, powiedzenia o swojej potrzebie, o problemie, karty mówią, y, ktoś przychyli się do Twojej potrzeby i Ciebie gdzieś przeniesie. Tak, także tutaj takie szczęście pokazało się. Nie wiem, u kogo z Was to może w ogóle być w realizacji, ale jest to na pierwszym miejscu, więc myślę, że warto o tym powiedzieć. Ogólnie szczęściem u Ciebie są zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Dużo aktywności, dużo ruchu, dużo działania. Być może zaczniesz uprawiać sport, wdrożysz jakiś y, taki zdrowy styl życia, będziesz zwracać uwagę na to, co jesz, na to, co spożywasz, będziesz przestrzegać jakichś postów, być może wprowadzisz sobie jakieś posty przerywane, głodówki i tak dalej. Być może będziesz patrzeć na jakość produktów, które spożywasz i to będzie tym szczęściem u Ciebie, bo dzięki temu wróci do Ciebie zdrowie, lepsze samopoczucie, lepsza kondycja. Karty mi pokazują, że szczęście przyniesie Ci osoba spod znaku Strzelca. Ona za chwilę obdarzy Ciebie jakimiś ważnymi informacjami, ważnymi wiadomościami, co doda Ci pozytywnej energii do działania. Ja też widzę, że hmm, w, y, tak, odejdziesz z jakiegoś miejsca, z jakiejś grupy osób, które plotkowały na Twój temat, przy których nie czułaś się, trójeczko, komfortowo. Wraca do Ciebie poprawa w energii, wraca do Ciebie takie poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji, zadowolenie z siebie.
Ale też bardzo mocno będziesz pracować z wszelkiego rodzaju afirmacjami. One Ci będą bardzo pomagać, jakieś medytacje prowadzone, jakieś afirmacje, coś w tym stylu. Ja też tutaj widzę, że do niektórych z Was może uśmiechnąć się ktoś przez internet. Tutaj mi się zarysowało takim trochę flirciarstwem, romansowaniem, ale przez internet. Czy to szczęście? No nie wiem, nie będę tego oceniać, ale jeżeli masz taką potrzebę, szukasz jakiejś przyjaźni gdzieś po drugiej stronie ekranu, no to dlaczego by nie? Możesz trafić na osobę, która będzie pisała coś, co będzie Ciebie uszczęśliwiać. Karty mi też pokazują, że jakaś rozmowa będzie Ciebie czekać z jakimś członkiem Twojej rodziny, rozmowa wyjaśniająca jakąś trudną sytuację. Może to być osoba spod znaku wodnika, ale niekoniecznie. Wy sobie coś przepracujecie, przegadacie, dojdziecie do porozumienia, zrozumiecie, każdy z Was po drodze zrozumie błąd, jaki popełnił i będzie ok. I jakie tu jeszcze szczęście się pokazało? Aktywacja darów i talentów, czego Wam z całego serca życzę. Wszystkiego pięknego, pozdrawiam.